Brzuszek, brzuszek od kaczuszek. Jerry dostanie chrupki, Jerry dostanie chrupki, bo chce mieć brzuszek bardzo pełniutki. Ale daj coś dla swojej siostry też trochę, ty chłopie. Chłopie, wszystko wziąłeś dla siebie. Tak nie wolno robić. Tak? I konkurs jedzenia chrupek, dobrze. Kto pierwszy, ten lepszy. Kto zje więcej, ten wygrywa. Wygrywa yy, duży tyłek. <laughs> Tak, Jerry? Chcesz być yy, wygranym? Co tak patrzysz? Już zjadłem? No tak? Starczy? Nie? Dobrze. Dobrze, słodki jesteś. Gaja, grzeczna bądź. A ty się cieszysz. Czego ty się cieszysz? No kwak, kwak, kwak. Dostałeś, no tu jeszcze masz, patrz. No tu jeszcze pełno chrupek i za ty nie zjadłeś. No tak i potem wszędzie się walają. No co tak patrzysz? I ty tak patrzysz. No na mnie patrzycie normalnie, co więcej wam dać? Byście tylko brali ode mnie wszystko, zawsze. No cali wy. No a ty się cieszysz. Nie masz czego cieszyć. Tak? Dobrze. No, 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 Jerry, brawo, brawo, brawo. A ty co, gdzie ty idziesz? Wracaj.